Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A z zamiłowania do ziół zielarkami.
Od 6 lat tworzymy własną markę kosmetyczną
opartą na świeżych naparach z ziół.
Cześć! Dzisiaj chcemy Wam odpowiedzieć na jedno z częściej zadawanych przez Was pytań. Co macie robić po używaniu środków do dezynfekcji? Ponieważ częste stosowanie środków dezynfekujących, których w dzisiejszych czasach oczywiście używamy dla swojego bezpieczeństwa, powoduje przesuszenie skóry. Na powierzchni skóry, oprócz takiego płaszcza hydrolipidowego, mamy też taką naturalną florę naszych dobrych bakterii. I tą florę, tą bakteryjną, która nas chroni przed światem zewnętrznym, też te środki do dezynfekcji niestety niszczą. W związku z tym bardzo często dłonie są przesuszone, spierzchnięte, a jeśli w ogóle o nie nie zadbamy w odpowiednim momencie, to mogą pojawić się nawet mikrourazy, takie mikropęknięcia. I cóż robić?
W takiej sytuacji bardzo mało komfortowej. I my mamy dla Was po pierwsze bardzo dobre zioło na te całe niedogodności, a mianowicie nasiona babki płesznika. I teraz tak.
One są, ja tylko przerwę, one są takie podobne trochę, bo może są mniej popularne, a siemię lniane pewnie zna każdy, tak? A skład jest podobny, bo...
Ale one są, tak, one są drobniejsze niż nasiona siemienia lnianego, mają inny kolor, no i mają więcej śluzu. Właśnie. Podstawa siemienia lnianego, nasion babki płesznik, przepraszam, są bardzo duże ilości śluzu. Poza tym zawiera jeszcze olej tłusty, aukubinę Irydoidy.
I rodoidy.
No i co teraz? Żeby te śluzy, a wiadomo, śluzy, jak sobie nałożymy one na dłoń, będą robiły nam taką kołderkę ochronną, bo one działają też bardzo dobrze przeciwzapalnie.
Kołderkę.
I musimy to zagotować. Łyżka nasion, zalewamy pół szklanki, jeśli chcemy takie śluzy wyciągnąć, takie gęste, żeby były, pół szklanki wody i musimy to pogotować chwilę, około 10 minut. Jak już zagotujemy, to najlepiej od razu musimy przecedzić, bo to jest bardzo, bardzo gęste.
Tutaj przecedzimy sobie ten.
Jak one będą stygły, będą gęstniały i nie będą chciały nam przejść przez gazę bądź sitko. Proszę zobaczyć, Marta teraz pokazuje, jak
To nie jest taka ciecz, widzicie, to jest taki gilek, glutek można powiedzieć, ale on jest po prostu super. Ja spróbuję go teraz wydobyć sobie, ale mi się...
Jakbyś chciała, to łyżką może.
Właśnie. <laughs> O, i właśnie, zobaczcie, on w ogóle nie chce się też odkleić, ciągnie się, że nie można go po prostu wydobyć.
Ciągnij się.
Zobaczcie, to jest właśnie śluzy z babki Płesznik. Ekstra, na maksa. I teraz właśnie z tych śluzów super jest zrobić sobie właśnie taki okład na dłonie. Ja postaram się to przerwać w jakiejś części. I takim śluzem okładamy sobie dłonie. Robimy taką maseczkę dla dłoni po prostu. I one się fantastycznie nawilżą, odżywią, wygładzą wszystkie te podrażnienia, przesuszenia. Super zostanie skóra nawilżona. No i później trzymamy, ile damy radę, 15-20 minut takiego spa możemy sobie na spokojnie zrobić, a później oczywiście to zmywamy, myjemy łapki. Ale jeśli nie mamy czasu,
Nie macie nasion babki płesznik, nie macie czasu, to my oczywiście taki napar, właśnie te śluzy mamy w naszym kremie do rąk. Tak więc bardzo polecamy, bo obok tego jeszcze są dodatkowe inne składniki bardzo dobre, tak jak oleje, olej z ogórecznika, olej lniany w naszym produkcie, bardzo duża ilość witaminy E i depantenolu.
czyli dłonie nie będą się starzały.
Tak więc bardzo, bardzo polecamy na Wasze rączki poszkodowane. Generalnie nasz krem do rąk polecamy o każdej porze roku, jak się okazuje. Może być i bardzo często działkowcy używają wiosną, latem możemy sobie użyć. Generalnie to dostajemy od Was informację, do czego jest na przykład nasz krem do rąk używany. Wiemy, że często osoby używają do twarzy, bo jest tak świetny. Często używają, smarują sobie łokcie jako balsam do ciała, czyli i bardzo dobrze na nogi latem do smarowania nóg. Generalnie teraz też bardzo często używamy rękawic, tak, w czasie, no niestety tak, dla wszystkich niekorzystnym, lateksowych, także więc też możemy używać nasz krem do rąk.
Chodzi o to, że nie mamy go na porę roku odpowiednią, tylko chodzi o to, że jeśli nasze dłonie, nasza skóra, czy to dłoni, czy właśnie tak jak Zosia powiedziała, innych części ciała, potrzebuje bardzo porządnego nawilżenia i natłuszczenia, takiego odżywienia, ale naprawdę takiego bardzo bogatego, to on się bardzo dobrze sprawdzi.
Bo też ma, nie powiedziałam wcześniej, w sobie dużą ilość masełka shea, tak więc bardzo, bardzo dobry.
Bo on jest taki bogaty, prawda?
Jeśli chodzi o jego skład, to jest bardzo bogaty, tak więc
Jest taki treściwy, dlatego że zawiera masełko shea między innymi, tak?
czas na smarowanie.
A Wy, jeśli macie jakieś swoje sposoby na właśnie taką suchą, podrażnioną skórę, czy dłoni, czy w innych okolicach ciała, to koniecznie dzielcie się z nami, piszcie w komentarzach. Zapraszamy. Dziękujemy, pa!